Cześć, jestem Bruno, interesuję się kostkami od kilku lat. Układam je na czas, brałem też udział w różnych zawodach.
Jestem Michalina i moją pasją jest gotowanie. W gotowaniu nie ma granic. Mogłabym to robić codziennie.
Poza tradycyjnymi kostkami, taka jak ta, mam też wiele innych, na których trenuję, na przykład taka, taka albo taka.
A oprócz gotowania lubię też programować, a najbardziej strony internetowe. Patrząc na te wszystkie kody, może wydawać się to bardzo skomplikowane, ale nie przekonamy się, póki nie spróbujemy.
Pasjomaniacy! Dziękujemy za wasze zgłoszenia i gratulujemy zwycięzcom. Pamiętajcie, każdą pasją warto się dzielić.